Witam Was, moi drodzy. W dzisiejszym filmie chciałem Wam pokazać taki filterek wewnętrzny firmy Diversa Claro trzysta. Diversa produkuje takie trzy typy tych, tych filtrów. Claro sto, chyba Claro dwieście, ten jest chyba największy, Claro trzysta. To są filtry dedykowane do małych akwariów, do krewetkariów. Także to jest taki, taki dosyć porządny filterek. Tu macie wygląd tego filterka. Jego się tutaj mocuje takimi trzema solidnymi przystawkami do ścianki akwariów. Tu jest wylot powietrza. Też w niektórych znajdują się tak zwane deszczownice, także możecie też czasami zauważyć, że są dołączone rurki do wykonania deszczownicy nad poziomem akwarium. I zaraz Wam pokażę, jak on w środku wygląda. Widzicie, tutaj ten filtr rozmontowałem, żeby Wam pokazać, jak on jest zbudowany. Może zacznijmy tutaj od tej części z silniczkiem. Tu macie wirnik. Tu jest przykrywka do tego wirnika. Tu macie obudowę, yy, gdzie wchodzi ta gąbka od dołu. Możecie też sobie tutaj regulować tym tutaj przyciskiem wydajność tego filtra, mniejszą lub większą. No i dolna przykrywka. Także tak ten filtr jest jakby zbudowany. Prosta konstrukcja, łatwa do czyszczenia. Także szczególnie do takich małych akwariów ten filterek jest bardzo taki pomocny przy hodowli. Claro trzysta firmy Diversa.